Nie mam wątpliwości, to najpiękniejsza plaża w całej Chorwacji. Chcesz się ze mną spierać? Zapraszam, udowodnij mi, że się mylę. Jeśli jeszcze nie byliście na plaży Divna na półwyspie Peljesac, to zaplanujcie to, a przynajmniej obejrzyjcie dzisiejszy film. Zanim jednak zabiorę Cię do tego cudownego miejsca, pokażę Ci, gdzie warto zjeść w Trpanj, a po samej plaży Divna pokażę Ci również inną piękną plażę tuż obok, plażę Duba. Na koniec zabiorę Cię do sekretnego miejsca w Trpanj, które jest bardzo często pomijane przez odwiedzających to miejsce, a prezentuje się cudownie o każdej porze dnia. No i zapraszam do subskrybowania kanału. Będzie tu w tym roku bardzo dużo filmów z moich dwóch wypraw do Chorwacji.
Konoba Popret to jest takie miejsce, gdzie jak do 14 przyjdziecie, to za 15 euro możecie mieć zupę, główne danie do wyboru spośród kilku, sałatkę, chleb i deser. Także 15 euro. I sobie jeszcze wziąłem piwko. To jest wyjazd bezalkoholowy, bo się dużo jeździ. I ogólnie alkohol jest zły, pamiętajcie. No, pierwsze jedzonko jest zupa, niby z wołowiną, ale wydaje mi się, że tu jest kalafior, a jeśli jest kalafior, to jestem skończony, bo nienawidzę kalafior. Przepiękna, przecudowna pljeskavica z sałatką, ajwarem. Wygląda super. I na deser takie oto ciacho. Chyba z pistacją w środku, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy.
To szarlotka jednak bywa, ale bardzo smaczna, w sensie wszystko smaczne. Konoba Popret, jakbyście byli w Trpanj i byli w porze obiadowej, czyli tam do godziny 14 i chcieli się bardzo dobrze najeść za 15 euro, nie dlatego, że to jest za 15 euro, tylko naprawdę dlatego, że jedzenie jest super, to koniecznie tutaj przyjdźcie. Naprawdę, takie niepozorne miejsce, ale jest super. A teraz, żeby trochę się rozruszać po jedzonku, bo jednak jestem pełny, to idę tutaj w Trpanj, o tutaj, na ten jakby, no to nawet nie półwysep, to jest część chyba jakiegoś molo czy coś takiego, pośrodku którego jest taka wysepka. To chyba taki punkt charakterystyczny Trpanj, z tego co wiem. A potem pójdę w drugą stronę do miasta, jeszcze dobić się kawuśką i dopiero potem na plażowanie. Plażowanie miało być wcześniej, ale będzie później, ale może to i lepiej. Dojechałem do plaży Divna, czyli plaży pięknej. Już tutaj przez drzewa widzę, że faktycznie jest piękna, a dojeżdżacie tutaj na przykład z Trpanj i parkujecie raczej wzdłuż takiej bardzo wąskiej drogi. Ogólnie dojazd tutaj jest taki, no, dosyć specyficzny. Potrafi być wąsko, potrafi być kręto. I ja miałem taką nadzieję, chociaż też jest niedziela, więc dużo jest lokalsów, że będzie tutaj jednak trochę mniej ludzi, ale z tego co widzę jest dużo. Zwłaszcza, że jest też tutaj kemping o takiej samej nazwie jak ta plaża, czyli właśnie Divna, bodajże takiej nazwy. Nie wiem, czy już stąd będzie widać, ale plaża rzeczywiście chyba jest piękna i w dodatku kolor wody jest wow, po prostu wow. Zaraz zobaczycie jaki.
No dobra. Chyba zaczynam rozumieć, dlaczego tutaj jest znacznie więcej osób niż na plaży w Trpanj. W sensie jest tu naprawdę gęsto, ale plaża. To jest to, czego potrzebowałem dzisiaj po całym dniu biegania, jeżdżenia, nagrywania. No może nie potrzebowałem aż tylu ludzi, ale wciąż jest pięknie. Chciałbym powiedzieć, że podstawowym problemem plaży Divna jest to, że woda jest tu, wydaje mi się, że zauważalnie zimniejsza niż w Trpanj, ale to nie jest podstawowy problem tej plaży. Podstawowy problem tej plaży jest taki, że jest to chyba jedna z najpiękniejszych <laughs> plaż, jakie widziałem i na jakich byłem w Chorwacji. Kolor wody, jasne kamyczki, krajobraz wokół, wszystko to po prostu przytłacza dosłownie pięknem. No i właśnie przez to, że jest tu tak cudownie, wiem o tym nie tylko ja, ale i podejrzewam, że pół Peljesaca i okolic Peljesaca, więc wszyscy tutaj tabounami przyjeżdżają na tą plażę pokorzystać i trudno im się zresztą dziwić, więc to jest podstawowy problem. Ale mimo wszystko rotacja ludzi jest dosyć duża. Nie wiem, jak to jest w lipcu i sierpniu, ale pod koniec czerwca bez problemu znajdziecie tutaj bardzo dużo miejsca dla siebie, pomimo tego, że tutaj obok jest też kemping. Obok mnie na przykład w promieniu, nie wiem, 10-15 metrów aktualnie nie ma nikogo, bo tutaj się rozpierzchnęło trochę towarzystwo, więc było warto. Nie chcę się wracać, <laughs> naprawdę. Mój plan jest jeszcze taki, żeby zajechać na plażę Duba tutaj jeszcze troszeczkę dalej, w kierunku przeciwnym właśnie do Trpanj. Niektórzy widziałem, że w internecie piszą, że ta plaża Duba jest nawet lepsza niż Divna, ale no tak ciężko będzie to przebić, ja myślę. Naprawdę ciężko. Woda jest okej. W sensie znowu to jest coś takiego, że może ja mam wrażenie, że jest zimniejsza niż w Trpanj, dlatego że dzisiaj po prostu jest już dużo cieplej niż wczoraj. A ja wczoraj jednak już kąpałem się pierwszy raz prawie przy zachodzącym słońcu, a dziś jestem nagrzany, rozgrzany i jest chyba z 33 stopni w cieniu, więc naprawdę konkretnie. No ale musicie tu przyjechać, bo po prostu wow.
W Chorwacji pamiętajcie o strategicznym parkowaniu tylko wtedy, kiedy jest to możliwe. Także w cieniu jak najbardziej. Właśnie przyjechałem z plaży Divna do plaży Duba i tutaj parking jest taki, jaki jest, czyli wzdłuż takiej skałki, wzdłuż drogi, ale to, co na pewno podoba mi się bardziej na tej plaży, chociaż jeszcze jej nie zobaczyłem, to to, że na pewno <laughs> będzie tutaj mniej ludzi właśnie ze względu na to, jak mało samochodów jest tu zaparkowanych. Także idziemy na plażę Duba. Duby. A, pamiętajcie, Duba. No nie no, ładniejsza niż Divna nie jest, w sensie też jest bardzo ładna, kolor wody też jest sympatyczny, ale też nie tak ładny jak na plaży Divna, ale tak jak myślałem i tak jak powiedziałem wcześniej, jest tu dużo, dużo mniej ludzi, więc to jest na pewno na plus. A na plus jest też to, że jest sporo cienia na samej plaży, także w sumie jest to jednak plaża do polecenia. No i widok, wydaje mi się, że jakby góry są tutaj bliżej. W ogóle korci mnie, żeby pojechać znowu jeszcze, póki jestem w Peljesacu, gdzieś tam w kierunku Drvenika, Zaostroga i no właśnie, czego? A, Gradac tam jeszcze jest, a nigdy w Gradac nie byłem. No nie wiem, to jest kwestia do przemyślenia. Plaża? Spoko. No i dobrze, żegnam się z plażą Duba. Nie, żebym jakoś, nie wiem, tęsknił już od razu za nią. Nie chcę do niej wracać, ale wiem, że wrócę na plażę Divna po to, żeby zobaczyć, jak prezentuje się w troszkę inną porę dnia. Może wschód słońca, może zachód słońca. Jeszcze nie wiem, ale myślę, że jest tam cudownie. A tymczasem jest już po 17:00. Wracam do Trpanj. Trzeba zjeść burka i zbierać siły na jutro.
Jesteśmy w miejscowości Trpanj na półwyspie Peljesac, a ja Wam pokażę dzisiaj, jak dotrzeć pieszo do Zatoki Blace, do bardzo ładnego miejsca, do którego co prawda idę pierwszy raz, ale wiem, że jest bardzo ładny, bo widać je z góry. Nie będziemy tego robić z perspektywy miasta, tylko z perspektywy ulicy Luka, gdzie są bardzo ładne plaże. Tutaj punkt charakterystyczny Villa Maste. Tam idzie się właśnie na plażę i na koniec miejscowości do kempingu, a w tamtą stronę jest miasto i właśnie w tamtą stronę zmierzamy. Naszym pierwszym punktem charakterystycznym będzie pobliski cmentarz, do którego właśnie idziemy. Ja tylko zobaczę, która jest godzina. Jest 19:15, 24 czerwca. Dzisiaj było 33 stopnie w cieniu, jeżeli dobrze pamiętam. Woda, nie wiem jaką miała temperaturę, ale jest wystarczająco ciepła, żeby kąpać się bez stresu, bez takiego, wiecie, o, tutaj widać nawet trochę plaży, bez takiego efektu szoku. Dobra, idziemy dalej. I tutaj mam ogarnięty taki skrót, chcąc iść do miasta, można iść tam, a my skręcamy tutaj w taki park. No tak naprawdę tędy jak pójdziecie właśnie od strony ulicy Luka, to też traficie do miasta. Ale tutaj po prawej stronie jest takie wzgórze, jest bardzo ładny park z taką ścieżką wzdłuż morza i tą ścieżkę też Wam bardzo polecam. Tam nagrałem podczas mojego tegorocznego pobytu też kilka odcinków. O, tutaj tak sprytnie skręcimy w prawą stronę, taki skrócik. Tam też nagrałem kilka odcinków z tegorocznej wyprawy do Chorwacji na półwysep Peljesac. Więc albo już widzieliście tę ścieżkę, albo <laughs> dopiero ją zobaczycie w następnych filmach. Niestety nie wiem na razie, w jakiej kolejności będę robił te filmy. Ja myślę, że chronologicznie także. Najpierw będzie półwysep Peljesac, różne wycieczki, różne tematyczne filmy, które zaplanowałem i już sobie też nagrałem. A potem będzie Dubrownik, Cavtat, Dubrownik i okolice. Wycieczka skuterem, o tutaj w prawo i tam przed sobą macie cmentarz. Kurde, zasapałem się, bo nie jestem mistrzem w chodzeniu pod górę i gadaniu. Ale jednocześnie też To jest taki test tutaj w lewo przy cmentarzu. To jest taki test dla takiej, nie wiem, <laughs> formuły chodzonej, bo to jest mega wygodne, słuchajcie. To jest mega wygodne, bo ja nawet nie trzymam kamery. Kamera jest przytwierdzona <clears throat> do mojego plecaka. Czekajcie, ja <laughs> wziąłem <laughs> telefon. Może nie zapomnę w edycji, żeby wam tego pokazać. Ale o, właśnie <laughs> tak to wygląda. O, tu jest kamera przytwierdzona. I w ten oto sposób idę i nagrywam. Także idziemy tą ścieżką dalej. Zaraz wam pokażę, gdzie skręcić. W pewnym momencie dochodzicie do takiego rozwidlenia i w lewo jest właśnie ta ścieżka nad morzem, a w prawo tutaj schodkami w dół i ścieżką jest właśnie ta dróżka do Zatoki Blace. Ona jest położona bardzo nisko. Jestem tutaj z wami pierwszy raz, trochę strasznie. To miejsce jest popularne chyba <laughs> głównie tylko wśród lokalsów, bo ilekroć jestem tutaj właśnie na górze, przechadzając się ścieżką wzdłuż morza, to widzę i słyszę lokalne dzieciaki, nawet w ogóle bez dorosłych, także tutaj młodzież i dzieci, nie wiem, w wieku nastu lat, 12, 13 maksymalnie, ale czasami mniejsze dzieciaki też przychodzą spędzać tutaj czas, tak? Bawić się, bo być może nie chcą <laughs> tego robić z tabunami turystów. Tutaj w sumie nie ma się czego obawiać. Tam już nie wiem akurat, czy teraz widzicie, ale już tą zatokę powolutku zaczyna być widać. No, zejście jest oczywiście łatwiejsze, ale z tego co widzę, to wejście będzie naprawdę srogie. No ale idziemy dalej. Tak jak mówiłem wam wcześniej, widok z góry na tą zatokę jest bardzo piękny. Tutaj się nie ma czego obawiać, tutaj są normalne schody, ale nie ma oświetlenia, także raczej wieczorem bez latarki to bym nie polecał. Ale wydaje się, że to jest bardzo fajne, bardzo takie spokojne miejsce. Ogólnie jak sam cały Trpanj. Miasteczko, które pomimo tego, że jest już początek sezonu, jest bardzo spokojne. I w sumie wiecie co? Już jesteśmy na miejscu. I to jest bardzo, bardzo fajne. O, także taka szybciutka wycieczka, taki dosyć nietypowy odcinek w rzeczywistości wymyśliłem. Wydaje mi się nawet, żeby było śmieszniej, że będziemy tutaj zupełnie sami. W sensie ja i wy będziemy sami. Oczywiście. Tak to wygląda. Tutaj cumują też jakieś łódeczki. Wow, <laughs> no warto było. Zobaczymy, czy będę mówił to samo, jak będzie trzeba się wdrapać z powrotem. I tak wygląda Zatoka Blace w Trpanj. Miejsce, mam wrażenie, kompletnie pomijane. Znaczy może nie kompletnie, ale często pomijane przez turystów. Nie ma tutaj jakiejś super atrakcyjnej plaży. Widać, że to nie jest nawet kamieniste, tylko jest taki piach, muł. No, <laughs> nie jest to zachęcające do wykąpania się. Można tutaj przejść kawałek się Takim molo, obok są łódeczki i tak naprawdę tam dalej właśnie ciągnie się i skręca w lewo ta ścieżka wzdłuż morza skierowana do centrum i do kawałeczka takiej starszej części Trpanj, a tam w prawo jest jeszcze taki półwysep, w prawo od tego półwyspu jest kemping, a jeszcze bardziej w prawo jest plaża z beach barem i tak naprawdę miejsce, z którego dzisiaj razem wspólnie startowaliśmy. O, nawet jest herb Hajduka Split. Hello, Hajduk. <laughs> No i tak to, proszę Państwa, wygląda. Dajcie znać, jak się Wam podoba w ogóle materiał tego typu, bo całkiem spoko się to nagrywa. I oczywiście subskrybujcie kanał o Chorwacji Jestem Wolny. Kończę nagrywanie na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmie. Bok.